Witajcie, witajcie moi widzowie, z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj tak, dzisiaj zagramy sobie w na przykład Cooking Simulator VR. Już odpalam Cooking Simulator VR. I będę musiał potem sprawdzić, czy się wszystko dobrze nagrywa, bo na razie widzę, że tak. Tylko na razie mi się jeszcze włączy Cooking Simulator VR, więc jeszcze nie widzicie w ogóle tej gry, ani nic nie widać u was. I jeszcze raz przepraszam za przycinki lub opóźnienia w głosie i takie tam, ale i lub obrazie, ale nie, u cioci, nie wiem, mamy inny internet, inne te inne, wszystko te inaczej. Dlatego nie wiem, jak to tam będzie działać i w ogóle i tak dalej. Na razie mi się włącza Cooking Simulator VR. Nie wiem, czy mi się uda, czy nie. Idę na chwilę do komputera sprawdzić, czy co pokazuje na komputerze. Wywaliło mi na... Słuchajcie, wywaliło mi na chwilę Steam Link! Czekajcie.
No czemu mi się OBS na goglach pokazuje? Nie no, ja nie ogarniam tego wszystkiego! Naprawdę! Działaj! O, czekajcie, mam jakieś kreseczki. Jest! Cooking Simulator VR! Oczekiwanie! Jest, dobra, chyba będzie działać. Działa, dobra! Playway, dobra. Sprawdzę na kompie, czy się nagrywa. Wszystko. O, czekajcie, zrobię, żebyście widzieli Cooking Simulator. Już ogarnięte, jakby coś to mi się dopiero wczytuje gra, dlatego widzi się czarność, ale jak się wczyta, to wam się powinno wszystko naprawić. I mam nadzieję, że wszystko dobrze widać i słychać. O, już mam dźwięk sobie. Zobaczcie, gra. Dobra, działa. Tryb piaskownicy pozwala na zabawę wszystkim, co można znaleźć w kuchni. Cooking Simulator VR. Steam V coś tam, bo mi się już wczytała gra, więc mi to klikło, ale widzicie, działa wszystko. Działa wszystko idealnie. Może trochę są pikselki, ale w tą grę się nie da tak wszystko idealnie ustawić. Bo ta gra jest jakaś dziwna, nie da się wszystkiego normalnie ustawić. Na goglach też mam trochę pikselki. Takie malutkie. Ale malutkie. Czekajcie. R zaraz na goglach przełączę. Okej, a mogę ustawić tak, że... Okej. Mogę mieć OBS na kontrolerze. No, Widzę, że mi się przestery pojawiają, nie? To może wam przyciszę. Czekajcie. O, teraz lepiej. Jakby coś, to ja wszystko na goglach teraz. Dźwięk gogli, mikrofon gogli. No też nie mogę, no co jest? Bez sensu, jakieś dziwne to sterowanie. Dobra, przyciszę dźwięk z gogli. Dobra. No kurde, teraz mi OBS pokazuje w grze. Jak to wyłączyć? O, jest. Dobra. Teraz tak, ustawienia. Dobra, zresetuj grę, tam trudno. Jak będą malutkie pikselki lub jakieś odbicie, to już kij. Byleby wszystko było wyraźne takie i takie realistyczne. Dobra, teraz jest realistyczne nawet. Teraz to u mnie na goglach prawie w ogóle widać, że to jest wirtualny świat. Nie? Prawie. A Meta Quest 3, więc też mają na refleksję czy coś na obrazie, albo błędy w połączeniu ze Steam Link, ale no. Wy też widzicie błędy same z OBS, nie? Same z komputera, bo u mnie najpierw dociera, później się powtarza do was, do komputera, żebyście wy widzieli grę. Nie? I teraz tak. I nie wiem, zrobimy coś ciekawego. Może i ciekawego dla niektórych, dla niektórych. Bierzemy butlę. Spróbujemy ją podpalić świeczką. Dobra, uda się chyba. Czekajcie.
Jeżeli mi się uda podpalić tą butlę świeczką, zostawiacie mi łapkę w górę i suba. Udało się. Więc zostawiacie łapkę w górę i suba. A właśnie, czekajcie, jak ci butlę, a nie jedzenie, no właśnie, to trzeba tutaj, no kurde, tak jakoś prościej ustawić, o tak. To lepiej będzie, czekajcie, o. Ja kupmy kolejną. Nie mogę? Teraz mogę pewnie, o. Dobra. Jak kolejna butla, albo te dwie butle podpalę w minutę świeczką, to zostawicie suba i 5 łapek. A jak zostawicie 30 łapek w górę, będę dużo nagrywał o grach i o tych grach, co wy będziecie chcieli. Dobra, słuchajcie, udało mi się podpalić w minutę te dwie butle. Jeśli tak mi się wydaje, że gdzieś minuta akurat. Więc fajnie. No. Nie wiem. Zresztą wy jak uważacie? Ja uważam, że w minutę i tyle. Ale i tak, a też będę nagrywał jak wy będziecie chcieli, to podbucha, bo ja zawsze nagrywam gry, te, które wy chcecie, nie? Tylko piszcie w komentarzach to. Działa tą rękawiczki. No dalej, no były jakieś aktualizacje, czy coś i dalej nie działają. A nie, dobra, trudno. Dobra, teraz myszka. Da się tak szybko ruszać. Szybka ta myszka nawet. Ale ma sobie trochę DPI. To jest bardziej szybkie.
Dobra, zrobimy sobie jakąś potrawę. Coś gotujemy i tyle. Albo możemy, albo coś porobimy. Na przykład to! I to w sumie będzie byłoby tyle. Po tym kończę już odcinek. Tym o, tutaj po steku z frytkami. To trzeba tak, stek wołowy, ziemniak, gałązki rożmarynu, sól, czarny pieprz. Szybko to wali nawet. Więc... Aha, już mam farsz. No dobra, to włożę tutaj. Nie to, no kurde. O. Teraz ziemniaki. Dwa. Kroimy. Kolejne. Kolejny kroimy.
Dobra, wsypujemy. Jeżeli uda mi się zrobić to na 3 lub 4 gwiazdki, no to zostawię pod tym filmem 20 łapek w górę i dobijecie na tym kanale 800 subskrypcji albo chociaż 600, no to będę robił to, co chcę z tym kanałem. Myślę, że mnie usuną na kanału ani nic, ale no będę robił wtedy co zachcecie, jeżeli tyle dobijecie. Dobra. Robi się. Teraz stek. Gdzie żebym tego o, tam jest. Dobra. Co niego trzeba? Sól 4 gramy. Raz, dwa, trzy, cztery. Co tam jeszcze trzeba? Czarny pieprz 4. Raz, dwa, cztery. Smaż przez 45 sekund w tą stronę. Czekaj, no kurde, jak to? No dobra, ostatnie minutki, no 40. Przy okazji robimy frytki. Ziemniaki czyste to mamy. Przypraw sól 6 gram. A właśnie, frytki tutaj tego. Się pewnie trochę przypaliły. Całe się przypaliło, no trudno.
Dobra, nie wiem, trochę źle pewnie spałam, ale trudno. Więc nie będzie 3 albo 4 wyspy, to będzie mniej. Ale trudno, mam nadzieję, że i tak zostawicie parę łapek i subskrypcji. Bo tak jak mówię, przypominam, że będę robił na tym kanale odcinki takie, jakie będziecie chcieli. I w ogóle zainwestuję w bardzo dobrą kamerę. Bardzo dobrą. Bardzo dobre komputery i w ogóle będzie. I w ogóle nie będzie pikselów. Tak zrobię, że w ogóle nie będzie pikselów. Robi się 14, 15, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gotowe już. Dobra. Teraz to. Gałązka rozmarynu 10. Gdzie jest rozmaryn? Tutaj. To? Nie. To to. Tak, 10, czyli dwie gałązki. Frytki. 4,5 gwiazdki. W takim razie wiecie, co robicie. Frytki za mało. Zła technika przygotowana. A widzicie? Łom. Całościowa punktacja 4,5 gwiazdki. Więc wiecie, co robicie. Ja mam nadzieję. Że docenicie to. No! Wiecie, co robić? Zostawiacie 50 Albo chociaż 40 łapek w górę. I jak dobijecie 500 albo 600 subskrypcji na tym kanale, to potem zainwestuję w sprzęt i będę robił, co wy zechcecie. No. A teraz papatki.